Ten rok to kolejny rok pod znakiem mszycy. E, ona znowu się pojawiła w sumie jako pierwsza. E, także z tego powodu Piotr e, jako pierwszy zabieg wykonał e, zabieg produktem Decis Expert, który od tego sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego ma rejestrację do zwalczania właśnie mszycy, przeziernika i zwójki róż-, różóweczki. W tym gospodarstwie z-, zostały również, został wykonany również dwa razy zabieg produktem Movento. To się oczywiście działo już po kwitnieniu, bo ta mszyca, e, zarówno na polu, ale w, w tunelach chyba jeszcze bardziej daje się we znaki. Więc zaraz po kwitnieniu został wykonany zabieg, e, produktem Movento i trzy tygodnie później kolejny. Właśnie pod kątem, e, zwalczania, e, tego szkodnika. E, pamiętajmy, że to Movento jest już ostatni rok z nami. E, i to był ten rok, kiedy mogliśmy go już maksymalnie u-, użyć, zużyć. E, na pewno kupić go będzie można jeszcze do trzydziestego czerwca, natomiast mamy czas na zużycie zapasów do końca października. No i później, później, e, musimy uczyć się żyć bez produktu Movento, czyli mówię tu o sezonie dwadzieścia sześć. E, jeżeli chodzi o zabiegi, które zostały wykonane pod kątem zwalczania chorób grzybowych, e, to oczywiście w programie pojawił się, pojawiło nam się Zato, a, jako produkt zapobiegający mączniakowi, e, i generalnie chorobom liści. Em, w czasie kwitnienia, e, był wykonany produkt Twitch konkurencyjny, e, natomiast po zakończeniu, właściwie na koniec kwitnienia został wykonany zabieg produktem Luna Sensation. E, oczywiście chodziło tutaj o dobre, e, zwalczanie i zapo-, i zapobieganie szarej pleśni, em, antraknozie, e, jak również, e, mączniakowi. I od, właściwie od tego czasu, e, Piotr mówi, że w odstępach około cotygodniowych jest wykonywany zabieg produktem Serenade, czyli, e, czyli tutaj idziemy już w kierunku zmniejszania ilości pozostałości, e, i w stosowanie produktów biologicznych. E, tutaj chciałam też, e, powiedzieć, że produkt, e, Serenade ma od dwudziestego piątego roku również siostrę pod nazwą Rhapsody, e, z dokładnie taką samą etykietą. Tam też, e, są, e, bakterie Bacillus subtilis, które, e, działają zapobiegawczo, e, w kierunku właśnie szarej pleśni, e, mączniaka i ogólnie, e, wzmacniają roślinę, która, e, która jest później silniejsza w razie ataku, e, ataku, e, chorób, e, grzybowych.
E, I tutaj, jeżeli chodzi o, o zabiegi, to tak naprawdę ten program e, mógłby tak wyglądać. Chciałam tutaj również skupić się w, również na naszej nowości. E, ja wiem, że problem drozofilii Suzuki e, nie dotyczy jeszcze tak bardzo e, porzeczek, bo zbieramy je najczęściej, zanim ona staje się problemem. Niemniej jednak e, chciałam tutaj przedstawić nasze rozwiązanie nowe, nowoczesne. E, jest to produkt właściwie mm, bezpozostałościowy, bezkarencyjny e, w postaci takich oto pułapek. E, w pułapce mm, w środku, właściwie tak naprawdę pułapka w momencie, kiedy ją wyciągniemy z opakowania, nadaje się do zastosowania. Tu nie trzeba nic przekuwać, nie trzeba nic e, otwierać. Ja tylko to sobie pozwolę otworzyć na, na, tej, na, na, na potrzeby tego spotkania. Proszę Państwa, tutaj w środku mamy atraktant, który wabi, śmierdzi, <laughs> który wabi drozofilę Suzuki. Na tej wierzchniej części mamy, mamy decis, tak? Znaczy deltametrynę w specjalnej formulacji, która przez około trzy miesiące od wywieszenia wydziela nam się tutaj do, do, do środka tego opakowania. Więc zwabiamy szkodnika przez te dziurki, on nam wpada, no i właściwie już nie wychodzi. Jak wszystkie produkty z palety firmy Bayer, mamy również tutaj dawkę na hektar, aby dobrze chroniła nasze uprawy, gdzie drozofila Suzuki jest problemem, czyli oczywiście mówimy to o porzeczce, gdyby to rzeczywiście nam się już w pewnym momencie zazębiło, ale również borówki, maliny i inne owoce miękkie. Tam należy wywiesić sto pułapek na hektar, odpowiednio tak rozmieścić to, żeby było równomiernie rozmieszczone. Cóż więcej, drodzy Państwo, rok dwa tysiące dwudziesty piąty to też rok, w którym musimy um, w uprawie porzeczki, zarówno czarnej, jak i czerwonej, nieco bardziej dbać o pozostałości. W tym roku był, no, była taka dosyć ważna sytuacja dotycząca acetamiprydu, bo tak naprawdę z dnia na dzień te M R L zostały zmniejszone. Co prawda ta regulacja unijna wchodzi z pierwszego sierpnia, ale tak naprawdę sytuacja dotyczy całego sezonu. Wiemy, że no, o ten jeden produkt jest nam trudniej, trudniej chronić nasze uprawy. Ta mszyca jest większym problemem wtedy. Pryszczarki również. I, i no wiadomo, że jeżeli zmniejsza nam się paleta możliwości, jest zawsze trudniej. Chciałam tutaj również opowiedzieć o tym, że mamy oczywiście w zanadrzu produkt, który, produkt cyfrowy, który pomaga prognozować poziomy pozostałości. Jak na razie ten nasz model matematyczny działa dla truskawek, jabłek i gruszek. Od roku, w tym roku zbieramy dane dla e, borówek, malin, pomidorów i czereśni. Niestety jeszcze nie mamy go dla porzeczki, nad czym bardzo boleję. E, niestety Polska jest krajem, w którym produkuje się dużo porzeczki, ale nie mamy podobnego kraju, w którym można, w którym jest również tak samo duża albo podobna produkcja porzeczki w Europie. Byłoby nam łatwiej ten model wtedy stworzyć. Mam nadzieję, że jednak w kolejnym sezonie będzie można się również posłużyć się modelem, który pozwoli nam prognozować te poziomy pozostałości i będzie łatwiej. E, drodzy Państwo, chciałam też jeszcze opowiedzieć o tym, co nas najprawdopodobniej czeka. Movento nam wypada, nie będzie go, ale wszystko wskazuje na to, że w końcu tego roku, tak nam przynajmniej wszyscy mówią, obiecują w sumie już od paru lat, ale e, oczywiście dopóki nie będzie to pewne, to oczywiście nie mogę powiedzieć, że, że na sto procent, ale produkt Sivanto Prime ma mieć rejestrację w porzeczce, zarówno czarnej, jak i czerwonej, jak i również białej. E, I będzie to dodatkowy produkt, który będzie zwalczał mszyce. E, Będzie można również użyć go do zwalczania miseczników. No i wiadomo, że może nie, nie będzie to najlepsze rozwiązanie, ale na pewno dobrze ograniczające pryszczarka liściowego. Więc na pewno, jeżeli otrzymamy tą rejestrację i rozszerzenie tej etykiety, będziemy o tym szeroko informować.